Właśnie w tym miejscu powstaje nowy przystanek kolejowy Józefin. Co ważne, stąd do Warszawa Śródmieście dojedziemy w niecałe 28 minut. A co jeszcze ważniejsze, będziemy mogli to już zrobić w październiku tego roku. Zobaczmy, jak to wszystko powstaje. Zaczynamy!
Mazowieckie Inwestycje. Witam Was tutaj, cześć, Awizonosz i zapraszam Was już teraz na kolejny materiał z Mazowieckich Inwestycji. Znajdujemy się przy przystanku kolejowym Halinów, z którego będziemy lecieć w kierunku nowego przystanku, który znajduje się, no tak mniej więcej trochę ponad kilometr dalej. W tym miejscu właśnie będzie powstawać, a właściwie już powstaje przystanek kolejowy Józefin. Tak, to dosyć ciekawie wygląda, natomiast już od razu Wam mówię, że to będzie bardzo ciekawie wyglądać, bo budowa zakończy się właściwie za chwilę. Więc o konkretach może o tej stacji, jak zawsze, powiem na wstępie, czyli w Józefinie między Warszawą a Mińskiem Mazowieckim i Terespolem wybudowane zostaną dwa nowe perony, będą wiaty i ławki. Będzie zwiększony oczywiście komfort podróżowania z tego miejsca, będą też nowe oświetlenie LEDowe w tym miejscu, będą też tablice z czytelnym oznakowaniem, gabloty z rozkładem jazdy oraz tablice z elektronicznym rozkładem jazdy i nagłośnieniem. Dla osób niewidomych i niedowidzących będą ścieżki naprowadzające na powierzchnię peronu, jak i również mają się pojawić tutaj stojaki dla rowerów, aby można było się przesiąść z roweru do transportu publicznego koleją. Z kolei z innych ciekawostek, tak jak powiedziałem na wstępie, stąd do Warszawy Śródmieście będziemy mogli dojechać w około 28 minut, a do Warszawy Stadion w około 23 minuty. Dlaczego do stadionu jest też ważne? Bo ze stadionu mamy już drugą linię metra, a często są jakieś utrudnienia i też przebudowa średnicy będzie wymagać dojeżdżania pociągów maksymalnie do stadionu i to i tak w dobrym przypadku. Sama inwestycja kosztuje około 7 milionów i 100 tysięcy złotych, więc to nie są duże kwoty. No i najważniejsze jest to, że ma być oddana do użytku w październiku tego roku. Umowa na tą inwestycję została podpisana w lutym tego roku, natomiast ma być gotowy w październiku tego roku. A czemu w październiku, to za chwilę na sam koniec może materiału Wam powiem. I czemu bardzo dużo inwestycji kolejowych jakoś dziwnym trafem kończy się w październiku. Natomiast zanim tego dojdziemy, to oczywiście parę ciekawostek z tego, co możemy zobaczyć tutaj z okolicy. Z okolicy mogę powiedzieć Wam na pewno to, że dosyć blisko jest, tak jak już wcześniej powiedziałem, inny przystanek kolejowy, Ale oczywiście nie neguję, że ten tutaj w tym miejscu nie jest potrzebny, bo odległość pomiędzy nimi to jest faktycznie mniej więcej kilometr od krańca jednego peronu i do krańca drugiego peronu. Natomiast w okolicy jest dosyć dużo mieszkańców, jak możecie zobaczyć właśnie na tym ujęciu, dlatego też tak to specjalnie chciałem pokazać. Oczywiście ładne tereny zielone w tym miejscu, jedna ulica. Co do ulicy, na razie tutaj się nic nie przebudowuje, żadnego tunelu, wiaduktu czy innych elementów tutaj nie będzie realizowanych. Natomiast tak, z ciekawostek mogę Wam powiedzieć to, że sama inwestycja, tak jak powiedziałem, została podpisana właśnie umowa na nią w lutym. I dlaczego nic się nie działo przez te wszystkie miesiące, a przynajmniej nic nie było widać w tym miejscu. Już tłumaczę, ta inwestycja została podpisana w umowie w formule projektuj i buduj. To oznacza, że ten sam wykonawca najpierw musi zaprojektować, a następnie musi wybudować daną inwestycję. Więc podczas ostatnich miesięcy po prostu trwało projektowanie, no a teraz już ruszyło budowanie. Ruszyło budowanie już jakiś czas temu, z tego co wiem, tak w przeciągu ostatniego miesiąca, dwóch. I jakoś tutaj musiałem dojechać i to dla Was po prostu nagrać, bo oczywiście miałem to cały czas w planie. Cała stacja, a właściwie ten przystanek kolejowy, ma perony o długości 200 metrów i one już właściwie powstają. Elki peronowe właściwie są wszystkie poustawiane. Przejazd przy przejeździe kolejowym jest mniej więcej utrzymany tak, jak powinien być. Cały czas samochody mogą jeździć, chociaż oczywiście czasowo może być zamykany, znaczy utrudnienia tam w postaci jakichś 5 minut zatrzymania się w związku z wyjazdami i wjazdami na plac budowy pojazdów budowy, bo to też miałem okazję zaobserwować, jak tutaj właśnie byłem. Natomiast ważne jest to, że zejścia będą z jednej i z drugiej strony, bo to są dwa perony krawędziowe z boku, nie peron wyspowy pomiędzy torami, no bo oczywiście samo torowisko kolejowe w tym miejscu nie jest jakkolwiek tutaj w tym miejscu przebudowane, więc tu dużo się pod tym względem nie dzieje. To jest faktycznie dobudowa dwóch nowych peronów i tyle. No i tak, elki peronowe są. Aktualnie powstaje już nowa powierzchnia mniej więcej pod płytę peronową, która tutaj musi się niedługo pojawić, no bo jak w październiku ma być gotowe, to dużo czasu im nie pozostało. Tam mamy poustawione te płyty peronowe i ja się bardzo zastanawiam, czy to są te już docelowe, bo z takich płyt już raczej się teraz nie korzystało w kolorze czerwonym, tylko były te inne. Chyba że ma być tutaj podtrzymana kolorystyka stacji i przystanków kolejowych i peronów ogólnie na tej linii kolejowej, żeby podtrzymać to wszystko w jednym designie i dlatego też one tutaj takie będą. Jeżeli tak, no to oczywiście całkowicie rozumiem, że będą to po prostu w ten sposób będzie to zrealizowane, no ale to taka inna ciekawostka. No i tak, w tym miejscu się kończy. Od tego miejsca do kolejnej płyty peronowej właśnie na kolejnym przystanku jest mniej więcej kilometr, no a tutaj będą oczywiście barierki i będą pewnie jakieś tablice informacyjne, że wjeżdżamy na nowy przystanek kolejowy. Pociągi, jakie będą korzystać z tego przystanku, to oczywiście koleje mazowieckie i na ten moment nie jestem w stanie wam powiedzieć, ale raczej na pewno to będą pociągi już tylko i wyłącznie w ramach kolei mazowieckich i nie będzie tutaj można pojechać na karcie miejskiej w drugiej strefie. Oczywiście nie mam jeszcze oficjalnej informacji, ale Biorąc pod uwagę, że w Sulejówku się kończy druga strefa kolei mazowieckich w ramach wspólnego biletu z... Znaczy, kończy się druga strefa ZTM-ów w pociągach kolei mazowieckich w SKM-kach. SKM-ki jadą tylko do Sulejówka Miłosnej i stamtąd dalej oczywiście nie pojadą nigdzie, no bo czy to w Halinów, czy właśnie w tym miejscu nie ma możliwości, żeby te pociągi zawracały. Zresztą do Sulejówka teraz też nie dojeżdżają te pociągi, co jest według mnie dużym utrudnieniem i sam miałem tutaj przez to problemy z dojechaniem. Natomiast to nie zmienia faktu, że tak to mniej więcej wygląda i się w tym wszystkim prezentuje. No, dosyć ciekawy nowy przystanek kolejowy powstaje. A teraz czemu to wszystko w październiku się kończy? No, 15 października mamy wybory. Wiem, że tematów politycznych nie poruszam zbytnio, ale warto o tym pamiętać, że mimo wszystko duża część inwestycji jest specjalnie przed wyborami musi się skończyć. No, to, że wybory samorządowe na przykład zostały opóźnione, to dzięki temu na przykład trzecia linia metra tak trochę powoli bardziej się buduje. A zresztą to takie trochę inne tematy. Tymczasem, jeśli taki materiał Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i jeśli chcecie zobaczyć więcej takich materiałów, kliknijcie subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. Pozdrawiam wszystkich wspierających, dzięki którym mogę realizować te wszystkie filmy. No i kolejny raz tutaj pojawię się, no biorąc pod uwagę, że ta inwestycja będzie dosyć szybko realizowana, postaram się tutaj pojawić ponownie za miesiąc, ale nic nie obiecuję szczególnie, no bo jakbym się pojawił w październiku, to już wszystko będzie gotowe. Cześć!